Cześć! Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego firmy w ogóle istnieją? Oczywiście, żeby zarabiać. Ale skąd wiedzieć, ile naprawdę zarabiamy na sprzedanym produkcie? Tu właśnie wchodzi do gry marża. W tym filmie pokażę Ci, jak Odoo pomagają obliczać i kontrolować. Zapraszam. Zacznijmy od początku. Czym właściwie jest marża? Marża to różnica między ceną sprzedaży a kosztem zakupu produktu. Na przykład sprzedajemy produkt za sto złotych, a koszt zakupu to siedemdziesiąt złotych. W takim wypadku różnica to trzydzieści złotych. I to jest właśnie nasza marża. Możemy jeszcze podzielić trzydzieści przez koszt sprzedaży, czyli przez sto i w ten sposób dostajemy marżę na poziomie trzydziestu procent w stosunku do ceny sprzedaży. Czyli na każdym sprzedanym produkcie zarabiamy trzydzieści procent od jego ceny. Im wyższa marża, tym większy nasz zysk. Zobaczmy, jak to wygląda w Odoo. Dobra, jestem teraz w moim Odoo. Na początku muszę włączyć opcję marży. Przechodzę do kafelka sprzedaż, następnie klikam konfiguracja, ustawienia. Tutaj znajduję marżę, zaznaczam, zapisuję i to tyle. Od teraz marże są włączone w moim Odoo. Teraz zajmę się konfiguracją nowego produktu. Przechodzę do sprzedaż, następnie produkty, tworzę nowy produkt. Ja się zajmuję sprzedażą gitar, więc tworzę nowy produkt gitara. Zaznaczam opcję śledź magazyn, wpisuję cena sprzedaży tysiąc złotych i koszt sześćset złotych. Na sam koniec zapisuję. Przechodzę do sprzedaży i stworzę ofertę dla klienta. Wybieram produkt, który wcześniej stworzyłem, gitara, i w menu widoczności zaznaczam opcję marża. Dzięki temu widzę, że marża na tym produkcie wynosi czterysta złotych i procentowy udział czterdzieści procent. Super! Dokładnie o to chodziło. I teraz może nasunąć się pytanie. Co w przypadku, gdy sprzedajesz ten sam produkt dla klientów B dwa B i B dwa C? Czy trzeba za każdym razem ręcznie zmieniać cenę? Nie. W Odoo to wszystko można rozwiązać automatycznie dzięki cennikom. Możesz stworzyć osobny cennik dla klientów B dwa B z Niemiec, inny dla B dwa C i w tych cennikach możesz dodać formuły, które same przeliczą ceny według Twoich zasad. Na przykład, żeby zawsze miały końcówkę dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Więcej na temat konfiguracji cenników opowiem w osobnym odcinku. A teraz przejdźmy do obliczenia kosztu. Jak widziałeś na przykładzie, w Odoo można ręcznie wpisać koszt. W praktyce jednak chcemy, żeby koszt obliczał się samodzielnie na podstawie ceny, za którą kupiliśmy dany towar. Dodatkowo chcemy, żeby takie przyjęcie zwiększało nam wartość naszego magazynu. Tutaj z pomocą przychodzą dwie metody wyceny: AVCO oraz FIFO. Więcej na ten temat powiem w osobnym odcinku. Wybieram kategorię FIFO.
Teraz pokażę Ci, jak koszt się zmienia automatycznie przez zakup tego produktu od dostawcy. Przechodzę do aplikacji Zakup, a następnie tworzę nowe zapytanie ofertowe. Od dostawcy zamawiam gitarę. W ilości pięć sztuk, cena jednostkowa to pięćset złotych. Potwierdzam zamówienie, a następnie przyjmuję je na magazyn. Zobaczmy, co się stało z kosztem na produkcie. Przechodzę do produktu i widzę, że koszt się ustawił na pięćset złotych. Dokładnie taki, jaki być powinien. Jak widzisz, Odoo może bardzo pomóc w obliczeniu marży na produkcie i zadba o odpowiednie obliczenie kosztów i wyceny magazynowej. Ale można nasunąć teraz kilka pytań. Co w przypadku kosztów operacyjnych, na przykład za przesyłkę towaru? Czy możemy to dodać do kosztów? Albo co w przypadku, gdy zamawiam komponenty i sam produkuję towar? Czy mogę to uwzględnić w kosztach produkcji? Albo co w przypadku przyznawania rabatu? Czy Odoo też to uwzględni w kalkulacji marży? Hmm. Jak widzisz, temat marżowości to temat rzeka, o którym wiele by można opowiadać. W Solvti rozwiązaliśmy już nie jeden z takich problemów dla naszych klientów. Pokażemy Ci, jak używać Odoo, żeby mogło przynieść prawdziwą wartość Twojemu biznesowi. Skontaktuj się z nami, klikając link w opisie. Chętnie pomożemy. Do zobaczenia!